Słuchajcie, nowe Simsy 4, ale w totalnie innej odsłonie. W końcu granie w Simsy będzie miało sens, bo dzisiejsza gra wygląda naprawdę pięknie. Słuchajcie, znajdujemy się w grze inZOI. Są to takie trochę Simsy 4, można powiedzieć, czyli taka nowoczesna wersja Simsów. Oczywiście to jest od innej firmy, od Kraftona, czyli od twórców PUBG. Także ciekawa tutaj zmiana percepcji. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Na razie jest to tworzenie postaci, ale jak widzicie, no grafika tutaj wygląda bardzo dobrze. Nazwijmy się Rost. Po prostu. A tutaj imię Rost Tost. Niech będzie. Dobrze, utwórz ZOI. No i patrzymy, ok, możemy obracać tak sobie. Idziemy tutaj na mężczyznę. Ok, możemy być dzieckiem, młodym dorosłym, dorosłym, osobą w średnim wieku lub seniorem. Ok, fajnie. Cecha, jak działają cechy? Mediacja. Mediacja, słowa kluczowe. Oj, to możemy w ogóle całą charakterystykę postaci zrobić. Okej, dobra, mediacja, wyrozumiałość czy marzyciel? A marzyciel to będzie przyjazne nastawienie, pełen komfortu, stan się utrzymać i znosi, gdy ktoś zakłóca harmonię i porządek. Okej. Tutaj można kilka wybrać, czy jedno? Perfekcjonizm, aktywizm społeczny, wolontariusz, czaruś, bywalec, przebojowość, artystyczność, indywidualizm, ekspert, inteligencja, analityczność, charakteryzuje się wyjątkową wiedzą. Odkrywczość, ostrożność, współpraca, poszukiwanie rozrywki, pragnienie przygód, autorytarność i lider. Myślę, że z tych tutaj rzeczy na start tak dla testa weźmy sobie może indywidualizm. O, indywidualista, żeby był. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mężczyzna, jeszcze tu jest upragnione życie. To jest w trakcie rozwoju, czy to będzie w przyszłości, czyli cel życiowy będzie też do wyboru w tej gierce. Ustaw początkowe ZOI. Tutaj na początku mamy ubranie.
Zastosuj. Okej, aha, czyli tu są już jakby takie... Okej, gotowce trochę. Dajmy sobie w ogóle mężczyznę młodszego, może dorosłego. Albo młodego dorosłego. Dobra, zobaczmy. Teraz zmieni się wygląd nasz na młodego dorosłego. To chwilę się ładuje trochę. No ale wszystko się zapisało. Jest to gra bodajże koreańska, więc to są takie koreańskie postacie, można powiedzieć. Okej, i tutaj mamy różne vibe'y wyglądu. Ile tego tu jest? Sporo całkiem, ale to są gotowce. My może coś z własnego stworzył, to dajmy sobie... A i też są, widzę, że inne osoby, nie tylko Azjaci. Dobra, to zacznijmy sobie może od takiego Azjaty dla testa. Zobaczmy, zakończ. Tak, podstawę chciałbym zakończyć. A nie, bo to jeszcze inne rzeczy. Zaakceptuj. Tak, chcę kontynuować. Twarz, o. Twarz możemy zmienić. Tej twarzy jest całkiem sporo z tego, co widzę. Dajmy sobie może jakąś taką... Takiego? Stosuj. Nie, może coś innego. Zobaczmy jeszcze inne, jakie są. Ale jak widzicie, tych opcji jest tutaj naprawdę dużo. Można jakoś konkretnie zrobić. Ukryj interfejs użytkownika. Opcja studio. O! Że tło możemy sobie dać. Fajna rzecz w sumie. Stacja, dobra, dajmy sobie taki pokój. Wyraz twarzy możemy ustawić. Dobra, zostawmy na jedynce na razie. Kolor tła, oświetlenie zmienić, czyli fajne screenshoty można tutaj porobić. Tapety na komputer normalnie będzie można sobie porobić na bazie swojej postaci. Szczegółowy tryb edycji. O! Tu jest szczegółowy. To jak to będzie działało? Ciało. Mięśnie. O, czyli możemy dosłownie... <laughs> możemy dosłownie wszystko zrobić. Klatkę piersiową, ramiona, włoski. Dobra, włoski możemy robić normalnie. Ubiór. Okej. Stosuj. Dobra, ciekawe stroje, ale ja bym to może jakiegoś takiego innego, luźny ubiorek. Ciężko, tutaj są też takie ubiory. <laughs> Jakie te ubiory są? Ubrania, zestawy może. Dajmy jakiś zestaw na razie, nie będę się bawił chyba. Coś konkretnego, myślę, że jak gierka wyjdzie, to sobie postać zrobię i wtedy dopiero z gotową postacią wlecimy. A na razie dajemy coś takiego luźnego, może o taką... No, może nie, może nie tą, może nie tą, może jednak coś innego tutaj znajdziemy ciekawszego.
O, to wygląda takie najbardziej basic imo. Bo nawet to nie. To takie jakbym w futbol grał. Może to dajemy sobie po prostu. Dobra, dostosuj ubiór. Co mogę z tym ubiorem zrobić? A, normalnie okej, czyli tu mogę zrobić wszystko z tym ubraniem. No to to jest wyższy level, to się nie spodziewałem. Może dajmy sobie taką dłuższą. Tutaj mogę sobie wybrać, jaki to będzie rodzaj tego. Chyba ten jest spoko. Dobra, z twarzą co mogę zrobić? Włosy. Włosy mimo git są raczej. Twarz. I to po prostu wyrazy są, a nie kolory to są bardziej, tak? Dobra, dajmy pierwsze. Oczy. Tutaj też mogę zmieniać. Widzę, że tu jest opcja jeszcze koloru. Dobra, ta edycja jest naprawdę zaawansowana. Tutaj możecie stworzyć co tylko chcecie. Zostaliśmy wampirem teraz. Ustawienia początkowe. Akcesoria. Co my tu mamy? Optyczne, okulary. Ale człowiek okulary. A i tu można cofnąć. A i normalnie tutaj można sobie kolorki się bawić. Drugorzędny kolor, akcenty, soczewki. A co jest tą opcją telewizorka ala? Resetuj. To nie wiem do końca, czy tam jest. Chyba można... A, moje tekstury! Można stworzyć własne, czyli można stworzyć, wgrać własne grafiki, własne projekty i stworzyć coś własnego. Ej, to jest naprawdę spoko opcją. Naszyjniki. Naszyjnika żadnego nie będę nosił, ale tak można sobie zobaczyć. Kolczyki. Też raczej nie planuję. Ogólnie okularów też raczej nie planuję nosić. Włosy, okulary gamingowe normalnie można nosić sobie. Jakieś z uszkami kocimi. Okej, paznokcie. I można sobie paznokcie robić i normalnie jakbym tutaj robił kobietkę, to bym mógł sobie moje tekstury, własne paznokcie wgrać, przetestować, jak wyglądają. Bez kitu, ale opcja fajna w sumie. Dobra, i co my tu jeszcze mamy? Zakończ, zakończ. No i chyba to są wszystkie rzeczy. Dodać rodzinę możemy. Drzewko genealogiczne całe robimy. Stwórz rodzinę. Zobaczcie, to jest jedna osoba. Tutaj mamy dodawanie rodziny i leci całą rodzinkę robisz. O, tego nie zauważyłem na początku. Ale jeżeli chodzi o postać, to tutaj co mamy jeszcze? O, style realistyczny. Możemy grać realistycznie. Jest opcja kreskówkowa. Tak wygląda. Schowajmy ten interfejs. Ctrl, Shift i U jest do schowania interfejsu. Dobra. Czarno-biały. No, średnio bym powiedział. Zachód słońca. To jest całkiem spoko. Ej, to wygląda... Widzowie, przecież to wygląda jak tapeta na komputer. Tak to wygląda, bez kitu. Pikselizuj. Obiektyw typu rybie oko. No elo. Dobra, co to jest? Rysunek.
Posteryzuj. Ej, to jest ładne akurat. No i killer też całkiem spoko. Zobaczcie, tak dajecie sobie postać. Robicie takiego screena. Z prawej strony macie postać, a z lewej strony, powiedzmy tam nad komputerem, ikonki na komputerze normalnie. Kreator tapet na komputera z waszej gry, z postaciami, z którymi będziecie grali. No i jest cecha, tutaj mamy po utworzeniu nie można dokonać zmian, czyli to jest decyzja jednogłośna, jak to już zrobicie, no to później nie zmienimy. Tak samo grupy wiekowej później nie zmienimy. No i upragnione życie, czyli nasz cel życiowy też później niestety nie zmienimy, to jest końcowe. Tu jest jeszcze opcja trybu fotograficznego, a i możemy sobie normalnie zdjęcia potem robić, czyli tutaj można zrobić wszystko, jeszcze są pozy. Okej, one się ruszają, dobra, normalnie TikToki możecie tutaj kręcić waszymi postaciami, zobaczcie. Bez kitu. Z tego można robić niezłe TikToki, shorty i tym podobne. Nawet jakiś film roleplaya zrobić normalnie, jakby tak jedną postać nagrać, potem drugą na zmianę, to można niezłe tutaj właśnie rzeczy ponagrywać, ale to jest ciekawe, ale z tym wyrazem twarzy to wygląda dosyć creepy. Bez wyrazu też trochę takim uśmieszkiem, o, tak to ma trochę sensu. Ctrl Shift U i schowamy to i zobaczcie. Nie no, ta giera wygląda jak prawdziwe życie, no ale niestety poza stworzeniem postaci nic więcej nie można, także ja na tym etapie będę to kończył. No i widzimy się prawdopodobnie, kiedy ta gierka wyjdzie. Dajcie znać, co o niej myślicie, no i trzymajcie się.